Chcemy Ci życzyć, drogi księże proboszczu, aby Twoje serce ciągle było tak gorliwe w służbie Chrystusowi, w służbie Kościołowi, jak uczysz nas, młodych kapłanów. W służbie drugiemu człowiekowi, któremu zawsze spieszysz z pomocą, często nawet śniadania nie zjadając, ale idąc czy do kancelarii, czy odbierając telefony, co zawsze jest dla nas, młode księże, wielką mobilizacją, wielkim przykładem Twojego kapłańskiego życia.
Czy pamiętasz, księże, swoje lata dziecinne, swoje zabawy, psoty, tak bardzo niewinne? Zda się, że było to tak niedawno, jakoby wczoraj, a na ich wspomnienie robi się jakoś wesoło.
Czy pamiętasz, księże proboszczu, swoje młodzieńcze lata i to, że brałeś często do serca, myśląc, co będziesz robił w życiu, co masz wybrać dla siebie, a wybór był trudny, któż z nas tego nie wie.
Ty wybrałeś kapłaństwo i szedłeś wytrwale wytyczoną prostą drogą, która była dla ciebie najważniejsza, która była według ciebie najsłuszniejsza. I tak trwasz w swej duszpasterskiej pracy, nie szczędzisz siły, cały oddajesz się bez reszty, z miłością patrzysz na powierzoną ci owczarnię, jak troskliwy pasterz poświęcasz się dla niej.
Więc my w tym dniu. No i tak szybko mijały te lata, które ksiądz wiódł wśród wiernych. I tak ten zastał ten wspaniały dzień, który jest dniem twych 50. urodzin.
Więc my w tym dniu chcemy Ci złożyć szczere i proste Życzenia, zdrowia i wszystkiego, wszystkiego najlepszego, a co najważniejsze, błogosławieństwa Bożego. Błogosławieństwa Bożego, opieki Maryi na dalsze Twoje pracowite lata i żebyś dalej mógł być zawsze z nami, gdyż my Cię, Ojcze, serdecznie kochamy.
W imieniu władz samorządowych z okazji 50. urodzin pragniemy złożyć Ci najserdeczniejsze życzenia. Życzymy, abyś przez całe swoje życie podążał z ufnością i nadzieją za Panem. Wszystko czynił z młodzieńczą pasją, ciesząc się światem i spotykanymi ludźmi. A Twoje serce niech przepełnia miłość, którą podzielisz się z potrzebującymi. Życzymy wytrwałości, spokoju i pogody ducha. Wszystkiego co najlepsze, zdrowia i wszelkiego szczęścia. Niech wszyscy ludzie spotkani na kapłańskim szlaku darzą Cię życzliwością i dobrocią, a Wszechmogący Bóg niech zsyła na Ciebie nieustannie swoje dobre dary. Podpisali wójt gminy, zastępca wójta gminy, przewodniczący Rady Gminy i starosta powiatu.
Kochany księże proboszczu, jubilacie, w imieniu babickich strażaków chciałbym złożyć w prostych strażackich słowach życzenia szczęścia, zdrowia, pomyślności, wszystkiego co najlepsze. Tu wręczymy 50 róż pięknych, a jako prezent ekstra proponujemy przejażdżkę na 50 metrów drabiną mechaniczną. Na pewno to będzie prezent ekstra, aczkolwiek na raty. Jest ona 30-metrowa, więc raz będzie 30 metrów, drugi raz 20 i będzie 50. Szczęść Boże!
Bielanki.
Z 200-hektarowego terenu inwestycyjnego pozostało jeszcze do wykorzystania dla inwestorów z różnych branż 80 hektarów. Oferuję pełną obsługę w media, szczególnie w energię elektryczną w nieograniczonej niemalże ilości i obsługę telekomunikacyjną. Zapraszam do współpracy, Leszek Mirkowicz.